Dzień dobry, czas na kolejny odcinek kariery w Bolton Wanderers. Jesteśmy 8 marca 2025 roku na tak naprawdę finiszu sezonu Premier League oraz dziś zakończymy również pierwszą rundę eliminacyjną Ligi Mistrzów, gdzie w pierwszym spotkaniu, jak pamiętacie, na naszym stadionie zremisowaliśmy 1-1 przeciwko Realowi Madryt, no i później zakończyliśmy tamten film bardzo, bardzo słabym wynikiem przeciwko drużynie Chelsea na Stamford Bridge. Później rozegrałem mecz piątej rundy FA Cup z Blackburn Rovers, gdzie nie mieliśmy żadnych problemów i zameldowaliśmy się w rundzie kolejnej. Dziś zobaczymy dwa spotkania. Pierwsze, moje ulubione zdecydowanie w tej karierze, czyli spotkanie z Manchesterem United i następnie Santiago Bernabeu u gości zawodników naszej drużyny i postaramy się, tak jak rok temu wyeliminowaliśmy Barsę w tej rundzie, tak teraz wyeliminować drużynę królewskich. No jak mówiłem, nie należą spotkania z Manchesterem United do moich ulubionych. Ciągle kontuzję leczy Neil Spencer. Dziś trójka w jednej linii w pomocy: Romario Baro, Piotrowski i oczywiście Ricardi, Boris Fylk, rzecz jasna na napadzie. Jesteśmy na pierwszym miejscu z trzypunktową przewagą nad Liverpoolem. Niestety mecz, znaczy Liverpool ma jeszcze do rozegrania mecz więcej, więc trzeba brać pod uwagę, że ten wynik jest już remisowy, a nawet ze wskazaniem na drużynę Liverpoolu na 10 kolejek do końca sezonu. Manchester United nie należy do przeciwników najwygodniejszych, więc choćby punkt dzisiaj na University of Bolton Stadium byłby naprawdę dużym sukcesem. Przegrany finał Pucharu Anglii, przegrany Superpuchar, niezliczona ilość punktów, które zgubiliśmy z United powinno nas w takim spotkaniu zdecydowanie zmotywować. Tymczasem rzut karny po interwencji Cristiana Romero. Czy tam była jakaś ręka? Dlaczego rzut karny został w tej sytuacji podyktowany? Ej, nie wierzę. To była ręka? To była ręka naszego środkowego obrońcy, który uniósł ręce nad swoją głowę i złapał tą piłkę. No nie wierzę w to. Ej, dawno czegoś takiego nie widziałem. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek coś takiego widziałem. Mejbri, no nie broni. Danilo Macca i przegrywamy w tym spotkaniu 0-1. O co tu chodzi? Dlaczego w taki sposób zachował się nasz środkowy obrońca? Nie mam pojęcia, ale fakt jest taki, że po raz kolejny i to w idiotyczny sposób przegrywamy z Manchesterem United. Sven Piotrowski, Boris Fylk rozpędza się na bramkę rywali. Boris Fylk oddaje piłkę Johnsonowi, Shelby Johnson do Alessio Ricardiego w polu karnym Czerwonych Diabłów jesteśmy, ale szybko z niego wychodzimy i idzie znowu akcja w kierunku tego kretyna ze środka obrony, a tym razem Johan Trejo. Johan Trejo przepuszcza.
Bardzo kulturalnie napastnika Manchesteru United i to jest już 0-2. Naprawdę dwie znakomite interwencje naszych stoperów i jeszcze lepsza wiadomość, otóż w 29 minucie Alessio Riccardi doznaje urazu stopy i w takim razie wypada pewnie na jakieś 3-4 tygodnie, chyba że to jest w ogóle połamana stopa, więc nie będzie już go pewnie do końca sezonu. No, znakomity mecz w wykonaniu mojej linii defensywnej. Co ja mam zrobić? No co ja mam zrobić, jak mam dwóch takich partaczy, przynajmniej w dzisiejszym meczu na środku obrony. No przecież to są bardzo dobrzy piłkarze, obdarzeni znakomitymi umiejętnościami, atrybutami, a zachowali się dzisiaj jak totalna amatorka. Teraz Liverpool ma 3 punkty do nas straty i 2 mecze zaległe. Bardzo będzie ciężko w tym sezonie obronić ten tytuł mistrzowski, chyba że Liverpool spotka jakaś katastrofa. Curtis Jones na wysokości pola karnego Manchester United oddaje piłkę Markowi, Mark do Romario Baro. Już bałem się, że będzie tam jakiś spalony albo inna głupota, która jeszcze może nam się tutaj przytrafić. Usunął się z linii strzału Boris Fylk i wobec tego strzelamy bramkę kontaktową. Był to nasz pierwszy albo drugi dopiero celny strzał na bramkę Dawida De Gea. Tymczasem Boris Fylk nie dociera do niego. To dośrodkowanie Ramos kontra moja wybitna para stoperów. Ramos. No i tam naprawdę na dużym, dużym przypale interweniował Cristian Romero, ponieważ bardzo blisko było kolejnej jedenastki przez niego sprokurowanej. Sean Woodruff nie do końca dobrze czuje się na swoich nogach, nie za bardzo go niosą, dlatego wpuścimy Adama Cockbilla na skrzydło lewe i na prawe zejdzie Curtis Jones, Militao, no i tam był słupek, to raczej nie była interwencja Danilo Maccy, bądź co bądź. Ratujemy się przed utratą trzeciego gola w tym spotkaniu. Czy stać nas jeszcze na wyjęcie tego niezasłużonego jednego punktu w tym spotkaniu na University of Bolton Stadium? Militao, nic z tych rzeczy. 1-3. Przegrywamy starcie pierwsze w dzisiejszym odcinku przeciwko Manchesterowi United. No i w humorach na pewno dobrych nie będziemy zmierzali ku wielkiemu pojedynkowi na stadionie Santiago Bernabeu w Madrycie. 1-4. Kolejne dośrodkowanie na głowę Edera Militao, pozamiatał nas środkowy obrońca Czerwonych Diabłów. No i poprzednio przegraliśmy 3 bramkami z Chelsea, przegrywamy 3 bramkami z Manchesterem United, więc nasza forma w lidze ostatnimi czasy no niestety woła o pomstę do nieba, szczególnie z tymi najlepszymi drużynami, a jeszcze w tym sezonie czeka nas takie spotkanie, ponieważ zagramy jeszcze z Liverpoolem, z Arsenalem, więc Manchesterem City, więc trzeba tak naprawdę brać taką możliwość pod uwagę, że będziemy mieli 0 punktów, jeżeli będziemy sobie w taki sposób radzili, czy raczej nie radzili sobie właśnie z takimi drużynami. Trzeba ewidentnie na kolejne starcie z Manchesterem City gdzieś kompletnie przemodelować nasze ustawienie i nie wiem, albo zaatakować na pałę, albo zamurować swoją bramkę, no bo ewidentnie w takiej otwartej wymianie ciosów niestety nasza drużyna jest beznadziejna. Pęknięcie kości palucha i tak jak mówiłem, 3-4 tygodnie przerwy czekają Alessio Riccardiego, więc nie będziemy mogli skorzystać z jego usług w Madrycie. W międzyczasie jeszcze zagramy pojedynek wyjazdowy przeciwko Southampton na pozycji 8 w tabeli, no i później lecimy do stolicy Hiszpanii. Jeszcze tuż przed meczem z Southampton trafili do naszego klubu New Geni, o których w zasadzie zapomniałem, że jest marzec, więc to jest miesiąc pojawiania się w klubie New Genów. Zapomniałem ze względu na to, że jestem mega zaangażowany w taką doczesną pracę z zespołem, no ale i tak no chyba nie było się na co napalać, <laughs> ponieważ to jest teoretycznie nasz najbardziej uzdolniony Newgen. Nie jest to ani Neil Spencer, ani Ian Grayson, dlatego taki Darren Jennings no raczej nie będzie w stanie nigdy zwiększyć poziomu naszej drużyny. No ale dobra, no zapraszamy do naszej drużyny U18, a my za chwilkę przejedziemy sobie na szybko spotkanie z Świętymi. Zatem my jesteśmy już przed zapowiadanym spotkaniem na St. Mary's Stadium, gdzie jesteśmy faworytami. Dałem dziś, czy damy odpocząć dziś naszej linii defensywnej, żeby być może troszkę Johanowi Trejo czy Cristianowi Romero poukładało się w głowie przed tym rewanżowym starciem, najważniejszym chyba w sezonie przeciwko Realowi Madryt. Tak więc w obronie dzisiaj Justin Grayson O'Connor oraz Jay Da Silva. Przesumujmy sobie na szybko to spotkanie 30. kolejki Premier League. No i już za 3 dni czeka nas wyjazd do Madrytu i tam naprawdę wiele może się zmienić. Natomiast my wygrywamy na St. Mary's Stadium pewnie 2-0 i spora ilość żółtych kartek w ekipie Southampton. No ale jest jedna rzecz, przez którą raczej z powodu tego spotkania zadowolony nie będę. Otóż te statystyki mówią nam o tym, że trzeba przemyśleć kwestię czy to naszego ustawienia, czy naszych poleceń na mecz z Realem Madryt, bo w takiej formie będąc niestety my tej Ligi Mistrzów nie zawojujemy. I z tego, co tutaj widzę, drużyna Liverpoolu musiała gdzieś potknąć się po drodze. Zrobiła to nawet dwukrotnie. Zremisowała wyjazdowe spotkanie z Leeds oraz przegrała z Chelsea też 0-3, tak jak i my. Tak więc zrównali się z nami liczbą meczów, no i utrzymujemy jakimś cudem dwupunktową przewagę mimo tej naszej mega kiepskiej formy. 8 spotkań do końca sezonu, tak więc ten odcinek, w którym zmierzymy się o tutaj właśnie przeciwko Liverpoolowi, <laughs> naprawdę może być bardzo, bardzo niezły. No to co? Przechodzimy do tak naprawdę dania głównego dzisiejszego epizodu kariery w Boltonie. Real Madryt. Czy podzieli los FC Barcelony sprzed roku? Trzymam za to naprawdę mocno kciuki. Może jest to pomysł całkiem szalony, być może jest to pomysł genialny, w co prędzej wątpię, ale postanowiłem, że na koniec tego sezonu zrobimy coś bardziej szalonego i zmienimy nasze ustawienie, wykorzystamy obu naszych napastników i dołożymy im fałszywą dziewiątkę pomiędzy nich, czyli Sean Woodruff, Boris Fylk i Neil Spencer dziś na pozycji napastników. Romario Baró, Harry Winks będą naszymi Mezzala. No nie mamy niestety Ricardiego, który mega by się w tej roli odnalazł. Sven Piotrowski jako rozgrywający, wysunięte boki obrony Mark i Shelby Johnson w obronie, powrót Trejo i Cristiano Romero, mam nadzieję, że bez przypału. No i Danilo Mazza w bramce naszej drużyny. Danilo Mazza, który jest troszkę kontuzjowany, przeciążenie mięśni łydki, dlatego też Aaron Ramsdale pojawił się na ławce rezerwowych, bo zwykle tam bramkarza u nas nie ma. W składzie Realu Madryt Kai Havertz, Everton, Correa, Pogba, Olmo, Casemiro, Grimaldo, Ake, Upamecano, Odriozola oraz Thibaut Courtois. Błagam o cud, który zaprowadzi nas do drugiej rundy, do ćwierćfinału Ligi Mistrzów po tym meczu na Santiago Bernabeu. Boris Fylk, 20 sekunda tego meczu i interwencja Thibaut Courtois po uderzeniu niemieckiego napastnika. Jeszcze Sven Piotrowski, jego rodak w pole karne po rzucie rożnym. No było bardzo blisko, żeby ta cała nasza zła forma została przekreślona no, taką eksplozją radości na stadionie Realu Madryt, gdzie jak nie tu, 15 minuta tego meczu, Alex Grimaldo i goni go tam usilnie Shelby Johnson, Paul Pogba wycofuje do Alvaro Odriozoli, jest Dani Olmo, Odriozola, no nie był to niebezpieczny strzał oddany na bramkę Danilo Mazzy. No i znowu przy piłce drużyna The Trotters, choć tak dość nieporadnie staramy się wyjść z naszym atakiem pozycyjnym. Mark, może teraz znajdziemy się na połowie rywali, tak jest, nasz lewy obrońca do lewego obrońcy prosto Realu Madryt. Ładnie opanował piłkę Johan Trejo, cofa się do rozegrania jej Sven Piotrowski, teraz próba długiego zagrania do Borisa Fylka, ten w polu karnym Boris Fylk, ale skasowany przez Alexa Grimaldo, czyżby tutaj był faul Nathana Ake? Tak jest, to był faul, to jest jedenastka, to jest rzut karny egzekwowany przez Romario Baró.
I Thibaut Courtois kapituluje. Po raz pierwszy w dzisiejszym meczu prowadzimy z Realem Madryt 1-0, a to oznacza, że królewscy potrzebują jednej bramki do doprowadzenia do dogrywki, no i dwóch do awansu. Póki co to przy takim wyniku nasza ekipa melduje się w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Kilka minut później po raz kolejny piłkarze w białych trykotach, teraz Shelby Johnson, kurwa, bo byłbyś choć raz szybszy od swojego rywala, ale nie, nie można. 33 minuta i rzut rożny w nasze pole karne. Nathan Ake gdzieś tam stara się przeszkadzać mu Fylk. Baro teraz ze Spencerem nie dają rady odebrać piłki pomocnikom Realu Madryt. Znowu Nathan Ake, ale to jest koniec tej akcji i kolejną znowu będziemy konstruowali od naszej bramki. Mark, kurwa, jak można podawać tak piłkę tuż przed własnym polem karnym? Jak można być naciskanym przez dwóch przeciwników i stracić piłkę? Być tam w sześciu i zgubić. Bardzo dobrze, Mark, że doznałeś kontuzji. Mam cię naprawdę w dupie, za przeproszeniem. Tak więc piłkarz wypożyczony z Barcelony łapie uraz w minucie 40. Znowu uraz stopy, więc prawdopodobnie też będzie to 3 albo 4 tygodnie. Tak naprawdę w najlepszym możliwym razie Kai Havertz na szczęście prosto w środek bramki, który zabezpieczał Danilo Macca. 2 minuty doliczone, Neil Spencer no nie ruszy tej dupy przed Dayota Upamecano, ponieważ tylko Upamecano jest upoważniony na tym stadionie ewidentnie do ruszenia tyłka. Koniec. Przerwa. Nie jest to dobry mecz w naszym wykonaniu, ale wcale być nie musi. W Lidze Mistrzów nie trzeba grać dobrych meczów. W Lidze Mistrzów wystarczy wygrać 1-0 po gównianej grze i po prostu spróbować w tym turnieju zwyciężyć. Kai Havertz, Everton, no nie niepokojony przez naszych obrońców. I jakimś cudem ta piłka odbita została od nóg Evertona i nie było tam nawet rzutu rożnego. Neil Spencer, czy zrobimy jakąkolwiek akcję? No nie, bo Everton nie dość, że no jest słaby w defensywie, no to jest wystarczająco dobry, żeby powstrzymać naszych napastników. Teraz znakomita interwencja Jaya da Silwy, który przed chwilą pojawił się na boisku, w związku z czym będzie kolejny groźny atak królewskich Alvaro Odriozola. No i mamy naprawdę bardzo dużo szczęścia, że mamy włoskiego golkipera w naszej bramce i w nie najlepszej formie strzeleckiej są dzisiaj piłkarze Realu Madryt. Bardzo ciężki mecz, bardzo irytujący mecz. Pewnie widzicie po mnie, że nie podoba mi się w ogóle to, co widzę w wykonaniu The Trotters. 20 minut do końca tego no, żenującego widowiska. Adam Cogbill wejdzie w miejsce Harry'ego Winksa, który kiedyś przychodził w roli do nas wielkiej gwiazdy, teraz no raczej już powoli ze sceny w naszym klubie będzie schodził. Zagramy na czas przez te ostatnie 10 minut regulaminowego czasu gry. Czy Bolton Wanderers, tak jak przed rokiem, zdoła wyrzucić z Ligi Mistrzów hiszpańską potęgę? Na razie wiele na to wskazuje. Christopher Ajer, który pojawił się na pomocy Realu Madryt, teraz ponad bramką Jean Carlos, Dani Olmo spalony. No mamy więcej szczęścia niż rozumu. Dobra, w sumie była to decyzja sędziego. Zawsze jest dobra, kiedy chodzi o nieuznane bramki dla naszych rywali. No i musimy oglądać kolejną akcję. No 90. minuta. Mazza prosto pod nogi Alvaro Odriozoli. Odriozola, Kai Havertz. No i tu już sędzia nas nie uratuje. Jesteśmy gówniani i zasłużyliśmy na to, żeby stracić tę bramkę w 90. minucie tego meczu. No niestety, tak to już bywa, że czasem się z Ligi Mistrzów może odpaść. Jest 2-2 w tym dwumeczu, 29 strzałów do 5 i jakiś cud tylko sprawi, że nasza drużyna pojawi się w tym ćwierćfinale. No jeżeli tu nie będzie karnych, to raczej nie widzę dla nas innych szans, bo ciężko będzie tu o strzelenie kolejnego gola, tym bardziej, że moi piłkarze stoją, po prostu stoją, nie? Piotrowski, Boris Fylk, niecelne uderzenie gościa, który strzela 150 goli w sezonie, no a przychodzi co do czego, no i zapomina, jak prosto kopnąć piłkę. Tak to jest bardzo typowe w Football Managerze. 105 minuta i jeszcze będzie 50 sekund na akcję Realu Madryt. Nie gramy na pułapkę offside'ową już, ale ta pułapka na szczęście się udała. Tak, jest spalony. Jest spalony Fiodora Czalowa, który no, uciekł naszej linii defensywnej na szczęście bez przypału. Paul Pogba, Danilo Mazza po rękach naszego golkipera. No i niestety 106 minuta, tracimy gola na 2-3 i jesteśmy o krok w dwumeczu. Jesteśmy o krok od niestety odpadnięcia z tej edycji Ligi Mistrzów. Może jeszcze gdzieś tam Curtis Jones spróbuje lepiej wykorzystać którąś z sytuacji niż Boris Fylk, Johnson, Piotrowski, długa piła, mnóstwo miejsca da Silva, Neil Spencer 2-2. Neil Spencer to jest 2-2 do końca 5 minut. 5 dosłownie minut ma nasza drużyna, żeby wytrzymać to do końca spotkania, utrzymać ten korzystny rezultat i awansować do ćwierćfinału. No nie można, no Odriozola, no i Danilo Mazza. I jestem przekonany, że zobaczymy jeszcze minimum jedną akcję. Tutaj zaraz będzie jakiś doliczony czas i wtedy będziemy musieli się męczyć, a broń Boże jeszcze stracimy gola. Danilo Mazza w związku z tym, że ustawiłem przed chwilą grę na czas, postanowił prosto od razu oddać piłkę naszym rywalom. Paul Pogba, no i Danilo Mazza.
Broni ten strzał, oczywiście zobaczymy rzut rożny, no bo czemu by nie? Alvaro Odriozola wybija Romero, Neil Spencer, ciekawy czy poszanuje tą piłkę, no zdecydował się podać ją do menadżera, być może ja poradziłbym sobie lepiej niż moi dzisiaj piłkarze. Jesteśmy absolutnie gówniani, jesteśmy gówniani na tym etapie sezonu, nie jestem zadowolony z tego, co moi piłkarze dzisiaj pokazali i zdecydowanie bez szczęścia podchodzę do tej wygranej przez nas ostatecznie pierwszej rundy Champions League i myślę, że to jest naprawdę odpowiedni moment, żeby wstrząsnąć absolutnie całą szatnią, przemodelować nasz pomysł na tą rundę wiosenną, co zobaczycie już od kolejnego odcinka. Bolton Wanderers melduje się w ćwierćfinale Ligi Mistrzów po raz drugi z rzędu. Wtedy na ćwierćfinale się wywróciliśmy, dokładnie na drużynie Juventusu. Zobaczymy, jak będzie teraz, zobaczymy, kiedy będzie losowanie ćwierćfinału 21 marca, tak więc widzimy się właśnie tam. Zanim przejdziemy do losowania ćwierćfinału, przyjrzyjmy się, jakie drużyny przeszły pierwszą rundę. Po remisie tak naprawdę Juventus pokonuje Atletico, Roma przechodzi Celtic, Paris Saint-Germain ledwo, ledwo pokonuje Porto, Barcelona przechodzi Inter Mediolan, Ajax Amsterdam wyrzuca RB Lipsk, Liverpool pokonuje Benfikę i Manchester United dość pewnie radzi sobie z Sevillą, więc z jedną z tych drużyn zmierzymy się w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Losujemy zatem 8 drużyn. Juventus kontra Barcelona, więc nie będzie rewanżu ani z Juve, ani z Barceloną za zeszły sezon. Paris Saint-Germain tu na pewno nie chciałbym trafić, a z Paris Saint-Germain zagra właśnie Manchester United. Bardzo dobrze, bo nienawidzę ani United, ani drużyny Paris Saint-Germain, więc jest mi to dość na rękę. Liverpool, czy będzie pojedynek angielski? Nie będzie, ponieważ będzie pojedynek Boltonu przeciwko Ajaxowi Amsterdam, który, jak wspomniałem przed chwilą, poradził sobie dość pewnie z RB Lipsk. Nie jestem przekonany, czy przypadkiem my w Champions League tutaj z Ajaxem jakiś czas temu nie graliśmy. Czy to nie było przypadkiem w tamtym sezonie? Tak jest, w tamtym sezonie, proszę bardzo. Na własnym stadionie wygraliśmy 1-0 i przegraliśmy aż 0-4 na Johan Cruyff Arena, więc no, trzeba <laughs> będzie uważać. Ciekawe, czy Unuvar, który wtedy nam strzelił hat-tricka, ciągle jest piłkarzem tej drużyny, ciągle jest, więc trzeba będzie na niego mega, mega uważać. I losujemy sobie jeszcze pary półfinałowe. Juventus czy Barcelona kontra Liverpool, Roma, więc no niestety, jeżeli przejdziemy drużynę Ajaxu w kolejnej rundzie w półfinale, czeka nas już nie lada wyzwanie, ponieważ Paris Saint-Germain lub United tam będzie na nas czekało. No dobra, no najważniejsze, że jesteśmy, jak wspomniałem, byle jak, ale jesteśmy w tym ćwierćfinale Ligi Mistrzów.
Spójrzmy sobie w terminarz, jak to będzie teraz wyglądało. Gramy w kolejnym odcinku z Manchesterem City i z Ajaxem. No i następnie rozegramy jeszcze mecz rewanżowy z drużyną z Amsterdamu. Dziękuję Wam dziś za uwagę. To był strasznie rage'owy odcinek Bolton Wanderers, ale raz na jakiś czas taki również jest bardzo przydatny i liczę na to, że kolejne będą już po prostu szczęśliwe. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.